Z mojego doświadczenia i z praktyki moich klientów wynika, że największe ekspozycje, które ja dostrzegam na rynku umów nieruchomości, związane są przede wszystkim z prawidłowością przeprowadzenia całego procesu przygotowywania dokumentów, analizy tych dokumentów i przede wszystkim zawartości tych fragmentów, które mogą być, no, nazwijmy to dyskusyjne albo kwestionowane potem przez strony. To jest jedno z pierwszych zagrożeń, które ja dostrzegam. Drugie jest takie, które z kolei związane jest z pewną, no, siłą rzeczy pojawiającą się raz na jakiś czas nielojalnością strony umowy, która kwestionuje na przykład świadomość ceny bądź świadomość pewnych okoliczności, ewentualnie inicjuje postępowanie związane z wadami oświadczenia woli, licząc na to, że sąd podzieli ich pogląd co do wadliwości takiego oświadczenia przy podejmowanej decyzji co do sprzedaży nieruchomości. Z mojego punktu widzenia, jako osoby zajmującej się czynnie prawem karnym, może mieć to związek z potencjalną odpowiedzialnością związaną z tak zwanym oszustwem, artykułem dwieście osiemdziesiąt sześć Kodeksu Karnego. Kolejnym elementem, który według mojego przekonania może być wyeksponowany i z którym może być związane, związana odpowiedzialność karna, to kwestia pojawiającej się czasami chęci czy pojawiającego się oczekiwania, by treść umowy, treść aktu notarialnego nie do końca odzwierciedlała na przykład wysokość zapłaconej ceny. O ile taka pokusa ewentualnie by istniała, to wiąże się ona z konkretnymi konsekwencjami prawnymi i odpowiedzialnością karną. Ryzyka karne transakcyjne na rynku obrotu nieruchomościami pojawiają się coraz częściej w realnym obrocie i w realnych umowach gospodarczych. Pojawiają się też różnego rodzaju interwencje policji, często związane z naruszeniem miru domowego, ewentualnie przestępstw przeciwko dokumentom. O tym wszystkim będę mówił na wykładzie w ramach Akademii Prawa Nieruchomości. Bardzo się cieszę, że przedsiębiorcy z rynku nieruchomości postanowili sięgnąć po wiedzę specjalną. Zastanawiam się, co prawda, jak bardzo rynek musiał się zmienić, że jedną z kompetencji, z której chcą korzystać, są wiadomości z zakresu prawa karnego. Niemniej jednak jestem bardzo zadowolony z tego powodu, że można uświadamiać przedsiębiorców i cieszyć się ze skutecznych, dochodowych, legalnych i prawidłowych transakcji, które przynoszą prawdopodobnie niemałe zyski. Królowa jest tylko jedna. Elżbieta jest królową stanów faktycznych, jest czar- czarodziejką i księżniczką prawa nieruchomości. Praca z nią jest czystą przyjemnością, żeby nie powiedzieć rozkoszą. Mm.